Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak mówiłem, jestem w lesie, aby dalej kontynuować pracę nad budową obozu. Przykryłem plandeką dach, więc teraz deszcz nie straszny. Może sobie padać. Można się tu schować. Jednak jest jeden problem, bo gdy nie było tego dachu, to cały dym, który leciał w tą stronę, przelatywał na drugą stronę.
Tymczasem, gdy jest to zasłonięte, ten dym tutaj wpada i zawirowywuje, bo nie ma gdzie się wydostać. I wali prosto w ślepie. Także dzisiaj będę płakał. <laughs> A tak na poważnie, dzisiaj kawa bez spektakularnego posiłku, na pewno bez żadnych papryczek, ale, yy, ale dzisiaj zdrowe yy, ciastka Vita, które, które lubię bardzo, bardzo lubię. Także dzisiaj ciasteczko, kawa i dalej biorę się do pracy, ponieważ to nie wszystko. Chcę dokończyć dzisiaj jeszcze tą ławkę i zacząć wzmacniać tutaj, zasłaniać jeszcze te ścianki. Taki mam zamiar, jeżeli ten dym mnie nie zabije. Masakra. E, pff, no nie. Więc jak na razie tylko tyle. Zobaczę, ile jestem, będę w stanie dzisiaj zrobić. Dzisiaj chłodniejszy dzień, moc, mocny wiatr i tak to wygląda. Posiedzę sobie chwilę, odpocznę, zrelaksuję się, posłucham szumu wiatrów. Tak sobie posiedzę. Tak mnie ten dym nie zje.
Ławka została mm, ukończona. Praktycznie jeszcze ze trzy cztery sztuki mógłbym dociąć, dołożyć, ale chciałem troszkę zostawić więcej miejsca na opał, bo tutaj właśnie teraz, gdy mam już zadaszenie, to będę składował mm, także opał, yy, drewno opałowe, które, które sobie tutaj będzie schowane. Jest tu przewiew, ale nie będzie tu deszczu czy śniegu. I te drewno zawsze będzie suche, aby móc normalnie palić ogień. Dzisiaj wieje, ale pięknie jest. Dodatkowo położyłem trzy, no na razie myślę, że może jeszcze dołożę trzy beleczki na nasz dach. Nie chciałem, bo dzięki tym belkom ten dach jest bardziej widoczny. Bardziej rzuca się w oczy, tak można powiedzieć. Ale i tak to nie jest to, co było wcześniej, gdy szedłem tą łąką, tą, tym polem. Konstrukcję z tej brzozy było widać z kilometra. Tutaj szedłem bardzo blisko, jak widzieliście na filmie, praktycznie było niewidoczne. Dopiero w przybliżeniu było dokładnie to widać, że to tutaj się znajduje.
Na pewno nie idąc nie rzuca się od razu w oczy, więc tak myślę, że to fajnie. Położyłem to z tego względu, żeby tej plandeki od tej strony, gdyby tu wiatr wpadł, no jest tu las, w lesie wiatr nie hula jakoś tam zbyt intensywnie, te drzewa pochłaniają energię tego wiatru, ale gdyby tu chciał wpaść, to tą plandekę mógłby tu podrywać, podrywać i mógłby to rozwalić, dlatego dociążyłem ją trzema kołeczkami. Czy potrzebnie? Nie wiem, ale tak zrobiłem po prostu. Miałem taki pomysł. Jak na razie tak zostaje. Co zostaje na następny odcinek, gdy tutaj będę? Nie wiem, czy tutaj będę, ale gdy tutaj będę, to z pewnością dorobię klocki na jedną i drugą ścianę. One nie są potrzebne, znaczy są potrzebne. Wizerunkowo nie są potrzebne, bo zasłania nam te boki plandeka. Jednak one są potrzebne do tego, bo w tym momencie, gdy dołożymy tu kołki od samej ziemi aż do samego dachu, staną się ścianami nośnymi i będą podtrzymywać dach. Że to będzie solidnie, bo jak na razie ten dach wspierany jest na dwóch takich cienkich patyczkach. Gdy dołożę tych klocków, to wtedy stanie się to bardziej stabilne i bardziej wytrzymałe. A gdy przyjdzie ciężar śniegu, deszczu, liści, idzie jesień, jest jesień, więc to wszystko zaraz będzie opadać i będzie miało swój ciężar. I może się to złożyć. Tym bardziej wiemy, jak bardzo krucha jest brzoza i, i tyle. Zjadam ciastka, bo bardzo dobre. Moje ulubione. Jadę do domu. Na dzisiaj starczy pracy. Trzeba podpoczywać przed powrotem do roboty. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.